Dlaczego musimy wiedzieć, ile wydajemy pieniędzy, a ile zarabiamy, żeby zaoszczędzić jakąś potrzebną nam kwotę na nasze marzenia. Ktoś lubi podróżować, ktoś chce kupić jakiś większy prezent, czy nazbierać pieniędzy na własne mieszkanie. Każdy ma swój własny cel i żeby szybciej go osiągnąć, musi zarządzać swoimi finansami. Ostatnio widziałam taki żart. Dziewczyna pokazuje swoją kawę i mówi: dostałam tą kawę za darmo, bo kupiłam za gotówkę. Co? I to znaczy, że za darmo? Niby wydajesz gotówkę i nie widzisz, że tą kwota jest wpisana z twojej karty i liczysz, że to jest za darmo, ale naprawdę? A później nastolatki jakieś oglądają ten filmik i liczą, że no naprawdę tak trzeba robić. Bardzo głupio.